Cześć, dziś o wielu funkcjonalnościach podczas jazdy w rozkładzie jazdy Train Sim World 5. Zapraszam Was serdecznie do oglądania i wchodzimy pierwsze co robimy do pociągu, wybierz trasę, ewentualnie możemy, tutaj gdzieś była zajezdnia, o rozkład jazdy, pamiętajcie, i tu mamy wszystkie pojazdy, możemy sobie coś tam wybrać. Nas będzie bardziej interesowało wybierz trasę. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to skakanie między trasami. Ja dla przykładu wezmę sobie tutaj Maintalbahn, czy jak to tam się zwie. Weźmy ten rozkład, weźmy chodzenie, tak żeby było w miarę szybko. Weźmy sobie tutaj miejsce, w którym możemy przeskoczyć, czyli chcę Aschaffenburg Hauptbahnhof. Graj teraz. Dobrze, gra się już nam załadowała. Oczywiście listę możecie... O, widzicie, macie tu taką ten. Oczywiście listę tras pomiędzy którymi możecie sobie tak przeskakiwać. Znajdziecie na stronie Train Sim Worlda, czy tam na Facebooku też widziałem. Więc bardzo łatwo ją znaleźć. Myślę, że każdy znajdzie. Mamy tutaj posiadane aktualne stacje i tutaj mamy Main-Spessart-Bahn i możemy się przeteleportować, właśnie przeskoczyć sobie. No i teraz nas zamyka. Pyk. I zaraz będziemy na Main-Spessart-Bahn. Okej. A więc jesteśmy na Main-Spessart-Bahn. Zobaczcie, już trochę inaczej to tu wygląda, inne składy. Pokażę może też mapę. Tutaj takim znacznikiem jest to oznaczane i jest to właśnie na stacjach, na których możecie sobie skoczyć. Pokażę może najpierw jeszcze mapę. Tu wygląda mapa tak, tu macie linię Main-Spessart-Bahn. Jak ktoś by był ciekawy, to tu odchodzi od tutaj dokładnie linia ta, z której tam Maintalbahn przeskoczyliśmy. Przeskoczę jeszcze raz, żeby wam pokazać mapę tamtej linii. No tak, dobrze, już wam pokazuję na szybkiego jeszcze. Mówiłem dokładnie, tutaj odchodzi ta linia. Macie przedłużenie trasy tak naprawdę, więc możecie przyjechać pociągiem stamtąd sobie tutaj, przeskoczyć, sprawdzić rozkład, na którą tam macie, i przed przedłużeniem trasy pojechać kolejnym pociągiem tutaj. Jak to zrobić? Już wam pokazuję na przykładzie tego, że wystawię pociąg w peron. Więc tak, do pociągu wybierz trasę, Aschaffenburg, coś tam, to timetable. Sprawdźmy sobie, kiedy mamy wystawienie pociągu. Pokażę wam, że możecie też przejąć sobie, o proszę, tutaj mamy regio do wystawienia.
Jest. Sprawdzamy sobie godzinę 5:51. No i wystawimy się na przykład o czwartej, o 5:45 odbierzemy nasz pojazd z peronów. Możemy w chodzeniu, możemy sprawdzić zawsze, gdzie on stoi i możemy się przejść kawałek do niego tak, żeby odebrać. Możemy sobie tą godzinę ustawić w chodzeniu. Ja po prostu na razie wejdę do niego, bo chcę wam pokazać tą jedną rzecz. Tak, żeby też ten poradnik za długo nie trwał. Nie będziemy robić pełnych scenariuszy, tylko na przykład zrobimy manewry, które trwają 2 minuty. Ok. Jesteśmy już na naszym szynobusie, jak widzicie, jestem na grupie i będziemy musieli, co prawda gdzie indziej, no ale jestem na grupie, to najważniejsze i będę musiał nasz pojazd wystawić. Czyli czekamy przez chwilę, tutaj już jest zielono. W tym czasie odpalamy sobie nasz pojazd. Pozwólcie, że sam już to zrobię. No dobrze, przygotowałem pojazd do jazdy. Pokazuje nam, że możemy kierować się, więc manewrujemy. No i zatrzymujemy się. Pięknie. Zadanie wykonane, więc teraz musimy sobie wrócić tutaj. Powrót do swobodnej jazdy kliknąć. No i zostawiamy tutaj pojazd, pyk, nastawnik, key off, hop, lights na czerwone światła i przechodzimy na drugą stronę. Pyk. Tak. Dobra, drzwi się zamykają. Idziemy jeszcze kawałeczek. Musicie to zrobić w miarę sprawnie, bo czasami ten pociąg jednak potrafi wam odjechać. Jak tak się spóźnicie na niego, no to się włączy, wiadomo, autopilot, jak go na czas nie przejmiecie, więc tutaj ostrzegam, róbcie to sprawnie. I wchodzimy sobie, kurde, utknąłem, do drugiej kabinki. Hop. No właśnie, już tutaj siedział nasz robobot, już miał odpalony skład, no dobra. Ale wjeżdżamy, czekamy chwilę. No widzimy, już mamy tak naprawdę zielone podane, więc jeszcze chwilę poczekamy.
Nie chcę tak daleko akurat aż odjeżdżać. No dobra. Więc skończyliśmy tu, wracamy z powrotem do swobodnej jazdy. Możemy czekać i prowadzić ten pociąg dalej, oczywiście zmieniając kabinę, a możemy go już sobie teraz zdać, wyjdziemy z niego i możemy się pobawić w depowce. Pyk. Drzwi się już zamykają, pyk. I cmykamy na grupę z powrotem.
Vorsicht bei der Einfahrt.
I tak, żeby pokazać Wam, że każdy skład tak naprawdę możecie sobie tutaj prowadzić z rozkładów jazdy. Oczywiście nie każdy, bo te, co wyjeżdżają poza mapę, po prostu by Was wywaliło z gry, jakbyście do takiego wsiedli i nie pozwoliło, w ogóle Wam nie pozwoli wtedy takiego składu prowadzić. Zaświeci się koniec scenariusza i tam takie tam. No i możecie tu sobie przejąć, zaczynajmy. Zgodnie z rozkładem pociąg odjeżdża o 8:09. Nie będziemy czekać do 8:09.